Witam Państwa bardzo serdecznie z Miejskiej Sali Sportowej Świtezianka. No i opadła jeszcze mgła po racach, parkiet w strasznym stanie po szampanach, które upamiętniły czy upamiętniają awans, powrót do pierwszej ligi zespołu KPR Wolsztyniak. No na pewno obawialiśmy się tego sezonu, zespół bardzo odmłodzony. Zapraszam Państwa na krótką relację z tego spotkania ostatniego, jeśli chodzi o spotkanie, które decydowało o awansie. I ze mną trener wolsztyńskiego zespołu Wojtek Hanysz. Witam Cię, Wojtku.
Witam serdecznie.
No i przede wszystkim gratulacje.
Dzięki.
Spełniły się marzenia?
Spełnił się cel. Marzenia są jeszcze większe, <laughs> ale spełnił się cel, który sobie założyliśmy. Na pewno jakiś tam etap w tym, co sobie mówiliśmy już no, dobry rok temu i no dzisiaj już mamy ten awans. Cieszymy się bardzo, bo na pewno teraz spokojnie można pracować.
No właśnie, a propos spokojnie, ja nie wierzę, że nie interesowałeś się ligą wyżej, bo jeżeli założyłeś sobie i chciałeś ten cel zrealizować, to podglądałeś poziom ligi, znaczy w której my nie gramy, w pierwszej.
Tak.
Dużo on odstaje?
To trudno powiedzieć, bo
Bo i jeszcze wejdę Ci w słowo, bo druga liga, niektórzy uważają, że była bardzo nudna. 3 spotkania można zapamiętać, Tęcza Kościan, 2 razy Kalisz i właściwie reszta to płynie naście. Tak słyszałem, że szkoda, że taki jest duży taki rozdźwięk między formą tych zespołów.
no tak to było, tylko że to jest jedna strona medalu. Druga jest taka, że trzeba te mecze wygrywać.
Ta statystyczna.
Wiadomo, że od pewnych zespołów jesteśmy lepsi, czy byliśmy lepsi, no ale utrzymać koncentrację, motywację przede wszystkim to nie jest proste. Jak wiesz, że jedziesz i musisz wygrać, bo nikt no, za darmo też nie odda i choćby w Kościanie tym pamiętnym tam było naprawdę o włos od tego, żebyśmy przegrali.
Nie położy się. No rzut na 2 punkty.
Dokładnie, dokładnie. Także tu przede wszystkim chodziło, ja już mówiłem chłopakom na początku, na pewno zespołowo, jeśli chodzi o sportowe umiejętności, byliśmy no chyba najlepsi, no nie, ale ta liga była rozgrywana w naszych głowach. Jakbyśmy gdzieś się zdekoncentrowali, to pewnie byśmy przegrali jeden, może dwa mecze i zaczęłoby się nerwowo.
Mhm.
Już by było oczywiście, no wiadomo jak to jest. Także no chłopacy naprawdę tutaj pokazali taką to przede wszystkim mentalną odporność i taką siłę, bo to było trzeba wygrać w głowach i ten cały sezon wytrzymać. Gratulowali już nam awansu od 3-4 tygodni, no a trzema bramkami w Świdnicy zwycięstwo, jedną w Kaliszu. Gdyby to poszło w drugą stronę, to by się okazało, że dzisiaj tak, kupę roboty.
I jeszcze przed nami tak, daleka droga.
Także no z tej strony tutaj było na pewno ciężko.
Bardzo fajnie tobie się udało złożyć czternastkę, czy nawet więcej zawodników, którzy w każdym momencie mogą przy słabszej koncentracji, czy słabszej dyspozycji dnia, czy tak jak nawet dzisiaj było, bo rozmawialiśmy przed meczem, miałeś Marcina takiego na półgotowego po skręceniu stawu, bez Artura Chrapy grałeś, pole manewru, Alan grał cały czas, całe 60 minut, pole manewru było małe, ale udało ci się stworzyć resztę drużyny, że na każdą pozycję właściwie masz po dwóch równorzędnych zawodników i gra cała czternastka, nie gra siódemka, gdzie tak jak widzieliśmy dzisiaj Oborniki bardzo ładnie, Sparta, Oborniki Wielkopolskie bardzo ładnie zagrała pierwszy kwadrans, ale potem siedli i nie mieli ławki.
No to jest to, co mówiliśmy chłopakom, sobie z chłopakami w szatni, że na pewno siłowo to, bo warunki fizyczne mieli naprawdę niezłe. Siłowo ten zespół jest no, być może nawet lepszy od nas, ale no, nie ma szans, żeby wytrzymać kondycyjnie i tutaj był naszym celem, żeby to zrobić. A wracając do pytania właśnie o czternastkę, no to był mój w zasadzie cel i taka filozofia gry. No nie może być tak, że jest 6 ludzi, którzy grają, a co później, jak jest kontuzja, jak jest słabszy dzień, jak coś nie wychodzi. No musi być 14. Tak już mówiłem, 14 ludzi, w protokole jest 14 ludzi. To nie jest tak, że zapełnić kratkę i dobra i siedzieć na ławce, <laughs> tylko tak, tylko no wejdź i graj, bo każdy musi wejść i to nam się udało jakoś tam w pewnym sensie zrobić, chociaż jeszcze nie do końca, bo jeszcze jest jedna, dwie pozycje, gdzie jeszcze potrzeba troszeczkę wzmocnić, szczególnie no prawe skrzydło, gdzie Hubert Kaczmarek, nasz najlepszy strzelec już od 3 sezonów zdaje się, ale on ciągnie od pierwszej do 60 minuty, tak, i nie ma takiego zmiennika, no jest Marcin Cichy, który może go zastąpić, ale z kolei nie ma później, tak, także tu jest jeszcze luka i będziemy się starać zapełnić to.
I figura. Nie ma zmiennika takiego, na połówce potem jest dziura.
No ale po to to było takie dosyć trudne, jak przyszedłem i powiedziałem chłopakom, że jest nas 14 w protokole i nie po to, żebyś był na meczu i się przejechał, czy tu posiedział na ławce, tylko wchodzisz, masz robić, masz coś dać temu zespołowi, masz zrobić swoją robotę. Jeśli to będzie 5 minut, to 5 minut na maksa, jeśli to będzie 60 minut, to 60 minut na maksa. I ci chłopacy przejęli tą filozofię, to jest fajne.
I ze mną kapitan wolsztyńskiego zespołu Marcin Pietruszka. Witam cię, Marcinie.
Cześć, witam.
Dzisiaj nie grałeś, podkręciłeś staw skokowy, właściwie skręciłeś. Jak się oglądało ten mecz z ławki? Początek, pierwszy kwadrans nie był zbyt łatwy dla twoich kolegów.
No na pewno z ławki nie jest zbyt fajnie patrzeć na to, co się dzieje przy tym ważnym meczu, bo to jednak był taka kropka nad i dla nas. No na pewno chłopacy, początek był przynajmniej taki dość wyrównany. Myślę, że gdzieś tam w tych głowach się działo, że te 2 punkty dzisiaj dadzą już awans. Zresztą od tam 2-3 tygodni była już taka odliczanka, a jeszcze 2 punkty, a jeszcze 0 i tak dalej, i tak dalej, nie? Także Tak się chyba sami nakręciliśmy, no i te 15 minut pierwsze tak wyglądało właśnie, że chyba trochę trema, może nie trema, ale jakaś taka psychologiczna sprawa.
Po tym falstarcie, już nie mówmy o tym pierwszym meczu, ale 20 spotkań bez porażki, poszliście jak burza. Choć niektórzy uważają, że ta druga liga jest nudna. Raptem z całej drugiej ligi słyszałem takie głosy, można zapamiętać 3 spotkania. Dwa z Kaliszem, jedno u siebie i jedno na wyjeździe. Tam jedną bramką wygraliśmy, u siebie dwoma. No i ten mecz z Tęczą, gdzie wygraliśmy rzutem na taśmę jedną bramką. A poza tym to było naście bramek z każdym przeciwnikiem. Ciężko się gra w takim różnym poziomie, z różnymi drużynami.
Znaczy, no przede wszystkim ten pierwszy mecz zakończony walkowerem, ja myślę, że nas zmobilizował do tego, żeby nie gubić już punktów, bo wiedzieliśmy, że kandydatów do awansu jest kilku i no nie mogliśmy sobie pozwolić, przynajmniej w tej wcześniejszej fazie rozgrywek, na jakąś tam kolejną porażkę.
Nie gubić już punktów.
No i to nas na pewno mobilizowało. Liga, no myślę, że ta nasza liga druga jest najmocniejszą drugą ligą z tych czterech grup, także no może wyniki tak nie do końca odzwierciedlają to, co się dzieje. Niektóre zespoły były naprawdę słabe, szczególnie na wyjazdach, jak przyjeżdżały tutaj do nas. U siebie są na pewno groźniejsze, o czym świadczą ostatnie tam wyniki, gdzie Kalisz zremisował w Oleśnicy bodajże, a Leszno zremisowało w Komprachcicach, także no, chwila nieuwagi, chwila dekoncentracji może kosztować stratę punktów. Nasz mecz w Kościanie z pierwszej rundy też mógłby się odbijać czkawką. No na szczęście podnieśliśmy się po nieudanym meczu.
No,
W zasadzie jedyne prowadzenie nasze w tym meczu to było te końcowe 28-27, no i szczęśliwe 2 punkty, także po prostu no, trzeba uważać, nie?
końcowe.
Bo to wygrywa się kilkunastoma bramkami i może gdzieś tam w tych głowach przyjść taki moment, że no dokładnie, że można zlekceważyć przeciwnika i się zdziwić.
Samo się wygra, jak to się mówi.
No na szczęście ja myślę, że tutaj w naszym zespole jest 14 ludzi do grania, dwie równorzędne siódemki i myślę, że to jest najważniejsze w tym naszym graniu, bo każdy, kto wchodzi na boisko, dostaje tę szansę grania, to wychodzi po to, żeby no, zaistnieć, pokazać się i ta jest kontynuacja tej dobrej gry tych zawodników, którzy zaczynają w pierwszej siódemce.
I wnosi coś nowego.
No i to myślę, że też w dużej mierze pozwalało nam wygrywać wysoko te mecze, bo gdyby tam gdzieś do któregoś momentu meczu prowadziło się kilkunastoma bramkami i grało się praktycznie jednym takim ustawieniem, to gdzieś za chwilę przyszedłby taki moment, że a już prowadzimy wysoko, odpuszczamy, a jednak wchodzi świeży zawodnik, chce się pokazać, chce się zaprezentować i kontynuuje to, co się działo wcześniej.
Ja mam nadzieję, że ta dzisiejsza wygrana i już zapewnienie sobie awansu nie wpłynie na nas jakoś tak usypiająco. Założenie od początku sezonu w zasadzie, to znaczy może nie od początku, od tej przegranej walkowerem było takie, że gramy, przygotowujemy się od poniedziałku do każdego kolejnego meczu, rozgrywamy go, zapominamy o nim, przygotowujemy się do kolejnego, więc myślę, że z tą myślą przystąpimy do tych trzech ostatnich meczy. No i nie ukrywam, że Komprachcice, trudny zespół na wyjeździe, nie przegrali w tej rundzie u siebie żadnego meczu, więc tutaj wyzwanie dla nas. Leszno na pewno będzie chciało pokazać, że tutaj ta przegrana 14 bramkami, dokładnie, to był jakiś tam może wypadek przy pracy, a no, przy okazji walczą o baraż, także na pewno nie odpuszczą.
Też będzie. No bo oni o baraż jeszcze walczą.
Ja liczę na to, że my staniemy na wysokości zadania i do końca będziemy zwyciężać.
Marcinie, jeszcze raz gratulacje dla Ciebie, dla chłopaków.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, tak jak sektor F pokazał, że są z Wami do końca, również na wyjazdach. My również bardzo dziękujemy, przyłączamy się do tego kibicowania i pozdrowienia dla wszystkich chłopaków
Dziękuję bardzo. Ja chciałbym jeszcze tutaj tym kibicom podziękować, no bo myślę, że dobrze się tutaj zaczyna dziać, jeżeli chodzi o kibicowanie. Raz no, na naszej sali gramy w końcu przy wrzawie, przy głośnym kibicowaniu, nie tak jak to rok, dwa, trzy lata temu było, gdzie było słychać piszczenie butów, jak na meczach sparingowych. No i jeżdżą z nami też na wyjazdy, także to jest, za to należy się na pewno duży szacunek i zresztą komentarze myślę, że idą w całą Polskę, także tutaj duży plus dla chłopaków.
na wyjazdach. Bardzo dziękuję za rozmowę i powodzenia i szybkiego powrotu do zdrowia.
Dzięki.
Zapytam Cię jeszcze o nabytki, jeśli tak brzydko można powiedzieć. O chłopaków, którzy przyszli do naszego zespołu, którzy nie są z Wolsztyna.
Mhm.
Tokar, Przekwas, Hubert, Baran. Czy oni zostają, czy coś się zmieni, czy to za wcześnie jest pytanie zadane, czy ty już...
Znaczy ja myślę, że na razie spokojnie, jeszcze mamy mecze ligowe, jeszcze jest liga, 3 mecze, które na pewno chcemy wygrać i tutaj jeszcze z tym bym się wstrzymał z jakimś, ale jestem bardzo zadowolony, no tutaj przede wszystkim się świetnie wkomponowali w zespół, jeśli chodzi o jakąś tam atmosferę, o to zgranie takie pozaboiskowe, bo to też jest bardzo ważne.
Mhm. Ale zadowolony jesteś z nich.
Na boisku, że chyba nie muszę nikogo przekonywać, że robią świetną robotę i na pewno będę robił wszystko, żeby zostali, ale no to też jest jakby ich oczywiście decyzja, co dalej i no to jeszcze wrócimy, będziemy rozmawiać, natomiast ja jestem bardzo zadowolony i tutaj no słowa podziękowania dla zarządu, który przed sezonem naprawdę spełnił to, o co prosiłem, bo gdyby no, poszło to w drugą stronę, to byśmy naprawdę mieli kłopoty, a tak mamy tą właśnie ten zespół, który jest wymienny i który walczy jeden za drugiego.
Zostały, tak jak wiesz, do końca 3 spotkania. Rozmawiałem przed chwilą z Marcinem, 20, obiecał, że 20 zwycięstw to jeszcze nie jest wasze ostatnie słowo. Postaracie się ten rekord powiększyć, choć na pewno będzie trudno, bo zespoły, tak jak mówisz, się nie położą, a ostatni pojedynek z Lesznem, no to będzie, oni też będą walczyli o coś, nie?
<coughs> Przepraszam.
My już gramy na luzie, no ale oni będą walczyli, ale tak jak czytałem twoje wywiady, ty również jesteś zdania, że my się również nie położymy i dlaczego nie możemy pójść na zero, nie? Oprócz tego nieszczęsnego walkowera, a poza tym wszystko wygrać.
No na szczęście walkover za nami i już nam nie przeszkodził w niczym, a co do tych trzech meczy, tak już tak właśnie mówiliśmy wcześniej, no naszym celem awans to był taki podstawowy, drugim chcielibyśmy naprawdę skończyć ligę bez porażki, bo byłoby to naprawdę, no myślę, że nawet na drugą ligę to jest duża sprawa wygrać wszystko. A poza tym, no tak już zawsze powtarzam, to jest sport, sport jest dla ambitnych, ambitni nie odpuszczają, bo już coś jest, tylko chyba świadomie trzeba pracować dalej i Świdnica z Lesznem walczy o drugie miejsce, po co ma ktoś nam zarzucić, że odpuściliśmy komuś.
Tak, podłożyliśmy się.
Nikomu na pewno nie odpuścimy i zagramy na 100%.
Bardzo spięty jesteś przy ławce. Czy ta kąpiel, bo nie wiem, czy kibice <laughs> zobaczą, że stoisz na bosaka, czy ta kąpiel była od zawodników w rewanżu za twój stres, czy za ogromne emocje, jakie tobie towarzyszą?
<laughs> Schłodzili mnie trochę, tak, wrzucili do wanny z lodem, z zimną wodą. No i tak, cały stres i nerwy puściły, tak, <laughs> zostały w wannie, także
Spłynął. I ostatnie pytanie. Sektor F, ta zwana FK, to są kibice naprawdę od paru lat, nie pamiętam, żeby było tak świętowane jakiś taki ważny mecz. Dzisiaj był bardzo Race, 60 minut, to się od wielu meczów odbywa. Fantastyczne widowisko. Wy oczywiście swoją grą pomagacie, bo łatwiej się kibicuje, ale patrzę tak na nich i z dużą radością. Wydaje mi się, że to się tworzy coś nowego, coś fajnego. Tam podrywają resztę publiczności. Dzisiaj było pełno, ale chłopacy naprawdę to chyba nie tylko ósmy zawodnik u nas, czy dziewiąty, ale oni również wspomagają was na wyjazdach.
<coughs> no dokładnie, oni byli tutaj, znaczy mi brak słów tak naprawdę, <laughs> jak mam to, no dokładnie, są naprawdę niesamowici, no i co tu dodać, no jeśli przez 60 minut słyszysz doping taki, jaki oni potrafią tutaj zrobić, to po prostu no nie możesz sobie odpuścić aby na sekundę, bo no nie można, to było nie fair i no ja się bardzo cieszę, że udaje nam się tutaj zapełniać tą halę, oby tak dalej, bo wiadomo, <laughs> porażki też przyjdą kiedyś, żeby to gdzieś tam nie przysłoniło, że teraz już gorzej, czy tam, nie wiem, lepiej.
Są fantastyczni. To chce się grać. Tak jest. Mhm.
Chcielibyśmy naprawdę budować tutaj krok po kroczku coś takiego, czego jeszcze nie było i no, mam nadzieję, że się uda.
Dobra, jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.